22 października ustanowiony został świętem błogosławionego Jana Pawła II jako liturgiczne wspomnienie naszego papieża. Obchodzimy je nie tylko w Kościele Polskim, lecz także w diecezji rzymskiej. Dzisiaj miasto Zgierz w przeddzień tego święta pragnie wraz z księdzem Mirosławem Strożką, proboszczem tutejszej fary, oddać hołd błogosławionemu Janowi Pawłowi II, proponując nie tylko wiernym parafii pod wezwaniem świętej Katarzyny, lecz także wszystkim zgierzanom koncert jemu dedykowany. Drodzy zgierzanie, ze względów zdrowotnych nie mogę dzisiaj wraz z wami uczestniczyć w tej uroczystości. Jednakże zapewniam wszystkich tutaj zebranych, że myślami i sercem jestem z wami. Wierzę, że ten wyjątkowy październikowy wieczór będzie dla nas, zgierzan, deklaracją dozgonnej pamięci o Ojcu Świętym, a słowa „pamiętamy, dziękujemy” będą realnym zobowiązaniem w naszym codziennym działaniu. Dziękując Opatrzności Bożej za pontyfikat Jana Pawła II, wyrażamy tym koncertem w wykonaniu folk kapeli Góralska Hora wdzięczność i radość za wyniesienie na ołtarze tego niezwykłego człowieka. Łącząc się z Państwem myślami, przekazuję najserdeczniejsze pozdrowienia z wyrazami szacunku dla wszystkich. Prezydent miasta Zgierza, pani Iwona Wieczorek.
Powitać po góralsku, hej! Ale to chyba było za cicho. Jeszcze rŏz. Hej! Przijechaliśmy do wŏs ze Szczyrku, aby tutok u wŏs w Zgierzu dać koncert w hołdzie błogosławionemu Janowi Pawłowi II.
Ej, dziś wesele nasze Podhale, idziemy syćka, my górole. Pokłonimy się Ojcu Świętemu, świata gazdowi i nasemu. Pokłonimy się Ojcu Świętemu, świata gazdowi i nasemu.
W moim ogródecku rośnie po listecku, rośnie kwiat lelii, Panience Marii, rośnie kwiat lelii, Panience Marii.
Śliczność jak lelija, Panienko Maryja, jak kwiatek róży, Panu Bogu służy, jak kwiatek róży, Panu Bogu służy.
A zastaliśmy tak klimatycznie, a teraz się odniesiemy do Starego Testamentu i zagramy taką nutę opartą na motywach starotestamentowych. Posłuchajcie.
A teraz zagrōmy nutę dla Jana Pawła II, kieto se przijechoł do Skoczowa w 1995 roku.
Nad Beskidzki Jezusicku, nasz Zbawco i Panie, wysłuchaj śpiewane przez nas pobożne błaganie. Dej nam zdrowia i ciut siły,
byśmy w zgodzie żyli. Niech pieśń naszą echem niesą góry i doliny.
A górol na góry spoziero i łzy rękawem ociero, bo góry porzucić trzeba dla chleba, panie, dla chleba. I syczka. Góralu, syci nie są, góralu, wracaj do chot. Góralu, syci nie są, góralu, wracaj do chot. A górol jak dziecko płacze, już więcej ich nie zobaczę, bo góry porzucić trzeba dla chleba, panie, dla chleba. Góralu, syci nie są, góralu, wracaj do chot. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, swoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę żyć.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie,
To Ty na mnie spojrzałeś,
Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś
Góralska Hora, bywajcie! Dziękujemy Zgierzowi za zaproszenie. Jesteście wspaniali! Hej!